Chcę tak wykorzystywać. Tak, możemy wchodzić, no.
Możemy wchodzić. Jest z nami Ralph. Cześć, Ralph.
<laughs> Dzień dobry, witamy.
Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich. Szkoda, że ja was nie widzę. Nie mam drugiego urządzenia, gdzie mogę to podejrzeć, ale...
Mo, jeżeli ktoś jest u ciebie, bo chyba jesteś u siebie w biurze, to możesz poprosić, by ktoś włączył wirusowy YouTube Live, lecimy na, na żywo.
I tam będziesz widzieć nasze facjaty.
To będziesz się widzieć, tylko rozmawiaj z nami na Skype'ie, włączymy się, widzicie, to dowód, że łączymy się na żywo.
Ma, włączyć na telefonie? Bo ja... Dasz mi... Użyczysz mi na sekundę telefon?
E, witamy Ralph Ferre, to najbardziej znany youtuber, tatuażysta, tiktoker, e, skandalista, e, więc bardzo nam miło widzieć ciebie.
Na YouTubie. Skandalista, no. Jak ja mogę to włożyć? Bo ja chcę w poprzek. Czy to nie działa w poprzek?
Ralph, walczysz z tą kamerą, widzę cały czas, nie, niepotrzebnie już.
No, niepotrzebnie już, ale niestety... Jak to się ciągnie do góry?
Widzicie, coś tu się dzieje.
<laughs> Dobra, jednak, jednak bez, będzie bez statywu. Dobra, będę. Ja postawię tak, zrobię tak, słuchajcie. Już wymyśliłem sobie. Um, już wiem, już wiem, jak to zrobię.
Jednak zawsze lepiej książkami i tak dalej. Ja też tak zawsze robię.
Wybaczcie mi już najmocniej. Już wszystko mam ustawione, jestem.
To widzów przeprosi nas, bo nam to obojętne.
My poczekamy spokojnie. Jest okej?
Dobra.
Jestem, jestem. Już jestem gotowy.
Dobra, super. E, Ralph, po pierwsze dzięki, że jesteś z nami oczywiście. Po drugie, słuchaj, no twoja, twoja wizyta w programie wzbudziła pewne, pewne tak, nie ukrywam, bo wiele osób ma o tobie zdanie negatywne, nie tak po prostu, tylko z powodów jakichś uzasadnionych.
Kontrowersje.
No, jakby ja się domyślam, wiesz, o was też mają zdanie negatywne niektórzy ludzie, też z powodów uzasadnionych, że tak
Mają prawo.
mają prawo. Także powiem ci, że no, to trochę tak jest, że w mediach społecznościowych jest tak, że ludzie, ludzie na przykład wyrabiają sobie opinię na podstawie na przykład jedynego zdarzenia i w ogóle, w ogóle nie biorą pod uwagę jakichś zmian, które nastały w życiu danej osoby. Bardzo często zdarza się tak, że na przykład ktoś kogoś nie lubi i rozlicza za to, co ta osoba zrobiła, nie wiem, parę lat temu, tak? I mimo tego, że, mimo tego, że życie tej osoby wygląda zupełnie inaczej, to, to, to dalej jest ta taka negatywna opinia, ta, ten hejt. Ale powiem wam jeszcze, jeszcze jedną rzecz dodam zaraz, zanim przejdziemy do dalszej rozmowy, to to, że Mm, że ludzie, nam, ludziom w jakiś sposób publicznym, rozpoznawalnym um, się nie wybacza. Każdy człowiek robi jakieś głupoty i mówi głupie rzeczy, ale przez to, że my jesteśmy na wizji, to nam się, to co my robimy, się zapamiętuje i nas się bardziej z tego rozlicza, mimo że nikt nie jest tak naprawdę święty, nie?
Co chciałbyś, żeby tobie wybaczono?
Znaczy, ja, jest, ja jestem osobą, która nie przeprasza, więc yy, nie będę nikogo przepraszał. Rzeczy, które mówiłem, mówiłem um, z określonych powodów i chciałem um, powiedzieć to, że um, że na przykład um, przepraszanie, przepraszanie jest o tyle głupią, um, o tyle głupim zachowaniem, że można przepraszać w kółko, ale jeżeli przepraszasz i się nie zmieniasz, to jest bez sensu. Dla mnie jest najważniejsze, żeby wyciągnąć wnioski i iść do przodu i jeżeli ludzie z czasem zauważą, że się zmieniłeś, wyciągnąłeś wnioski i robisz coś lepszego w swoim, w swoim życiu, to jest powód, żeby to jest, to jest, to jest rzecz, która spowoduje, że odzyskają zaufanie i cię polubią. Ale takie przepraszanie jest dosyć kompromitujące, w szczególności, że nawet rzadko, rzadko kiedy wpływa na zmianę, same przeprosiny w internecie rzadko kiedy wpływają na zmianę opinii publicznej. Zazwyczaj nasze działania, czyli moje działania na przykład w tym momencie polegające na e, wspieraniu fundacji, e, wspieraniu strajku kobiet, wspieraniu e, Miłości nie wyklucza, e, wspieraniu otwartych klatek. Ja te wszystkie fundacje wspieram finansowo, organizuję konkursy i tak dalej. Uważam, że to jest ważniejsze niż jakieś głupie przeprosiny, niż takie pod publikę.
No dobra, to ja zapytam jeszcze tak konkretniej w takiej sytuacji, skoro mówisz, że ważniejsze jest ewentualnie zmiana zachowania niż przeprosiny, ja się nawet z tobą zgodzę oczywiście, to y, jak, y, jak, czy i jak ewentualnie zmieniłeś swoje zachowanie, na przykład jeżeli chodzi o wyautowanie osób, które nie są wyautowane?
Mm, na przykład zmieniłem to zachowanie w taki sposób, że na YouTubie jest, jest jakby pojawił już się zwiastun tego, że będzie część druga i w zwiastunie jest zamieszczona informacja, że nie będziemy nikogo autować. Także chociażby tyle.
Czyli jest jakaś zmiana, no dobrze, to akurat y, to mnie cieszy, a y, rozumiem, że wspierasz te fundacje, o których mówisz tam i, i stowarzyszenia właśnie w wyniku jakby tych... Y, y, tych...
Nie zawsze wspierałem. W sensie ja jestem aktywistą dłużej niż jestem influencerem, youtuberem i tak dalej.
No, no.
Ja byłem w otwartych klatkach parę lat. Działanie na jakby rzecz zwierząt też jest dla mnie bardzo ważne. Dzisiaj złożyłem wizytę w siedzibie Miłość nie wyklucza i omawialiśmy właśnie strategię, jak Możemy, możemy właśnie doinformować ludzi w obecnej sytuacji, że tak powiem, dezinformacji, że ze strony rządu przychodzą, wpadają informacje.
Mhm.
No tak, bo my wiemy o tym, Rafał, właśnie, Ralph, o tym, że ty oprócz tego, że jesteś tatuażystą, prowadzisz swój salon, e, działasz na różnych portalach e, właśnie społecznościowych, między innymi na TikToku. E, widzimy bardzo twój aktywizm i zaangażowanie, bo jednak widać twoim gestem, chociażby e, ten kontrowersyjny tatuaż na twoim, e, <laughs> który wszyscy mogą zobaczyć na twoim TikToku, więc widać, że jednak działasz i jesteś aktywistą, ale e, niektóre osoby jakby zarzucają nam i niektórym też osobom publicznym na przykład właśnie nieodpowiedzialne zachowanie. I to na przykład chciałabym się ciebie spytać, bo dostałem taką prośbę od jednej osoby, żeby tylko zapytać się, co sądzisz o tych bakłażanach, które dawałeś niektórym osobom i zostałeś też osądzony o transfobię.
Um, powiem wam, że nie będę skromny w tym momencie. E, uważam siebie za osobę inteligentną i um, celowo, ponieważ tak, jakby zarzut o transfobię pojawił się w, tlaj, w trailerze, e, gdyż e, mm, pomieszałem wypowiedzi, pomieszałem pytania, pomieszałem jakby wypowiedzi jakby e, i nazwałem e, Adelona kobietą, który jest w rzeczywistości mężczyzną, ale to było tylko w trailerze.
Mhm.
W filmie zostało to wszystko sprostowane, więc um, jestem jakby osoby, które jakby obejrzały mój film do końca i mm, nie tylko trailer, nie tylko, nie tylko wypowiedzi, komentary innych osób, to wiedzą, że w samym filmie nie ma transfobii. Zarzuty o transfobii pojawiły się w związku z, w związku z trailerem i w związku z komentarzy innych osób, ale ja wypowiadam się, wypowiadam się zgodnie z zaimkami, jakie życzy sobie dana osoba i, i to była cel, jakby to ja trelo, celowo w trailerze um, pokazałem, że mogę ewentualnie być osobą transfobiczną, żeby wzbudzić kontrowersję, bo to nie jest tak, że... Zresztą wy też pewnie zdajecie sobie sprawę z tego, że ja nie zrobiłem, że w, jak, w jakiś sposób miałem to zaplanowane i to nie było tak, że to dla...
Znaczy jak najbardziej ja ciebie, ja ciebie znam i na przykład wiem o tym, że jednak masz kontakt z osobami trans i, z osoba-, i nie tylko, więc podejrzewam, że, że umiesz się zachować, umiesz, tylko mi chodzi, że no jednak publicznie, jednak w, przed ludźmi zostały jakieś tam oskarżenia wobec ciebie wyciągnięte, ale i to też jakby zaćmiło też twoją, twoją karierę, którą masz i którą robisz o wiele lepiej, jest rewelacyjne.
Znaczy, wiesz, o co chodzi. Um, jeżeli chcesz wzbudzić kontrowersję i zwrócić na siebie uwagę kont- przez kontrowersję, musisz zrobić coś, musisz zro- zrobić coś, co jest powszechnie uważane za złe. I um, ludzie, którzy mnie znają, e, ludzie, którzy znają dokładniej mój content i na przykład tak, ja na przykład mam wiele filmów na YouTubie, w których się um, wypowiadam na temat seksualności i tak dalej. I jest wiele wypowiedzi w obronie osób transseksualnych. Z mojej strony padło w internecie. Um, I, i wiecie, zarzut bycia osobą transfobiczną e, wziął się
Teraz.
z jednego filmu, który zrobiłem. To jakby ten film z założenia był prowokacją. Jakby ja wiedziałem, że, że jakby ja wiedziałem, że jak ja chciałem zrobić coś chamskiego, żeby zwrócić na, na siebie uwagę. Ja się do tego przyznaję w stu procentach. I wiecie, no...
Dobra, to ja, to ja zapytam cię teraz o coś, bo mówisz, że trzeba zrobić czasami kontrowersje. Ja się z tobą zgadzam, że kontrowersja oczywiście przyciąga ludzi, czasami do ważnych tematów, czasami warto w ten sposób zrobić. No wiesz, ale też jakby kontrowersja kontrowersji nierówna, bo można po prostu napisać zesram się na, na antenie, oglądajcie koniecznie, a można zrobić to inaczej. A tu mówię o tym dlatego, że ty powiedziałeś, że właśnie w tym samym filmiku, o którym wspominasz, wspominałeś Michała Piróga i mówisz o tym, że u niego to za, zaangażowanie widzów i widzek jest niskie, ponieważ on robi dobry content, to znaczy taki, który coś wnosi, a nie jest po prostu, a nie jest po prostu jakimś... A, a, a mówisz, mówisz też dalej, że ci, tych innych oglądają raczej ludzie głupi. I zastanawiam się, gdzie u ciebie w takiej sytuacji jest ten content, który jest dobry, który jest wartościowy, skoro mówisz, że tam content...
Sam powiedziałeś, że moje działania na TikToku. Powiem wam, moje najpopularniejsze działania na TikToku to są wypowiedzi na rzecz mniejszości seksualnych, na rzecz kobiet. To są jakby moja, moja działalność na... I powiem wam, że podejrzewam, że jakbym nagrywał filmy, w których um, rozbijałbym sobie, nie wiem, jajko na głowie i robił jakieś głupie pranki, to bym dotarł do większej, do większego grona odbiorców. Ale ja nie chcę być apolityczny. Ja zawsze mówiłem, że nie chcę być apolityczny i e, są, są, są posty. Zresztą tak, my cały czas odnosimy się do jednego filmu na YouTubie, z którego mnie ludzie rozliczają, ponieważ dużo osób go obejrzało.
No dobra, to ja, to ja, to ja, to, to ja...
Ale jeżeli, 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 jeżeli ktoś spojrzy na ogół mojej działalności, to w zasadzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, co tworzę, jest właśnie w obronie osób L G B T i w...
Mhm. Dobra, to ja, to ja zadam ci pytanie a propos innych filmów, żeby nie było rzeczywiście, że czepiamy się tego jednego, bo to trochę tak wyglądało. E, mówisz o tym, mówisz o tym, że, że, że właśnie że nie chcesz robić takich głupich pranków.
Znaczy my chcemy porozmawiać z tobą.
Ja też oczywiście masz rację, że to pewno miałoby dużo większą oglądalność i, i zasięgi większe, to bez wątpienia. No ale na przykład czy robienie głupich pranków, jak wspominałeś, czy tam rozbijanie jajek na głowie, czy tam rozbijanie jajek na jajach, to jest coś innego niż na przykład tworzenie y, nieistniejących związków i robienie takich, wiesz, pseudodram y, y, i takich y, awantur, które są tylko i wyłącznie na pokaz.
Hmm. To, to jest ten kolejny aspekt mojej strategii marketingowej, ponieważ rozbijanie jajek na głowie to jest content, który trafia do osób, które mają, które nie są pełnoletnie.
Mhm.
Ja jestem właścicielem studia tatuażu, sprzedaję produkty, które są dedykowane osobom pełnoletnim. Mój content w zasadzie jest dla osób pełnoletnich i po prostu z, po prostu z analityki, z analizy rzeczy, które tworzę, doszedłem do wniosku, że dramy związkowe to są rzeczy, które interesują osoby dorosłe.
No tak.
Rozbijanie jajek na głowie interesuje dzieci. Dzieci nie przyjdą do mnie na tatuaż. Natomiast osoby dorosłe, które na przykład jest drama, nigdy nie ma dramy, że wszyscy są przeciwko tobie.
Mhm.
Jak są dramy, zawsze jest, um, od zawsze odbiorcy są podzieleni.
Jasne.
E, więc powiedzmy, że jest drama, która ma zasięg kilkuset tysięcy, kilkaset tysięcy osób się zaangażuje.
Mhm.
Nawet powiedzmy, że trzydzieści, trzydzieści procent będzie w to zaangażowanych, to jeżeli te trzydzieści procent będą moimi klientami, to, jest, to, to, to dla mnie to oznacza kupę hajsu. Więc dramy, jeżeli ja robię dramę, to kieruję ją pod starszą publikę.
Mhm.
Jakby to jest z tym związane. Aczkolwiek powiem wam, bo cały czas się jakby mówimy o dramach, nie dramach, ja trochę zmieniłem swoją strategię. Jakby wiadomo, ostatnia, ostatnia drama, drama ze speakerem, nie nazwałbym tego w ogóle dramą,
Mhm.
ponieważ To było, to było działanie, które, na którym tak na dobrą sprawę no, nikt, nikt nie został obrażony, nikt nie został skrzywdzony, więc no, to jest takie trochę, wiecie, no, to jest, to jest zabawa, tak?
No jasne.
A jeszcze ja mam tylko ostatnie pytanie do ciebie, Rafał, dotyczące w ogóle twojego, twojego TikToka i YouTube, tak zapominam cały czas.
Ralph.
Powiedz mi taką jeszcze jedną rzecz, bo dostałem ostatnio takie, takie pytanie dotyczące twojego dwóch paru filmików tylko na YouTube, znaczy na TikToku, dotyczące jakby chwalenia się tym, że jesteś osobą, która ma kasę. Czy to jest prawda, czy to też są jakby jaja z tego? Czy to trzeba odbierać poważnie? To takie, nie wiem, te udawanie, że ma się drobnych, dużo kasy, rzucanie pieniędzy w samochodzie, bo to tak jakby brak jakby wyśmiewania się. Powiedz mi, czy to jest też jakby kolejna rzecz marketingowa, czy to jest po prostu, czy to jest prawda?
Mm, ja jakby z... To jest, to jest trochę bardziej złożony aspekt niż mogłoby się wydawać, ponieważ ja na przykład i teraz możemy, możemy, możemy zagłębić się w takie aspekty, które nie są popularne i nie są ciekawymi tematami dla przeciętnego zjadacza chleba, ponieważ um, mamy na przykład, zacznę to, no, trochę was pomęczę, pozwolicie.
Mhm.
Tak, spoko, no jesteś po to dla mnie, że roz...
Mamy lewicę i prawicę, tak? I zakłada się, że prawica jest ograniczona, jeżeli chodzi o wolności społeczne, jest otwarta o wolności gospodarcze. I mamy lewicę, która jest, e, e, jest bardzo wolnościowa, jeżeli chodzi o mm, prawa jednostki, ale jest socjalistyczna i ogranicza wolność gospodarczą e, i tak dalej. Ja, mi na przykład ciężko jest się określić za lewaka lub prawaka, ponieważ ja jestem kapitalistą, ale jestem za wolnością jednostki. Co oznacza według jakby z definicji, że jestem libertarianinem.
Mhm.
Wierzę w wolność gospodarczą, czyli prawo do bogacenia się jednostki i tak samo wolność jednostki pod kątem tego, nie wiem, czy chcesz dokonać aborcji, czy chcesz zmienić płeć, czy chcesz wziąć ślub z osobą tej, tej samej płci i tak dalej.
Dokonać korekty.
I tak naprawdę ten mój TikTok dotyczący pieniędzy to jest taki trochę um, pół, na pół serio, ponieważ ja nigdy nie zdarzyło mi się w życiu, żebym potraktował kogoś gorzej w związku z tym, że zarabia mniej niż ja. Um, ale uważam, że um, że trzeba, że to, w jakim miejscu jesteś i to, ile masz pieniędzy, zależy wyłącznie od ciebie. Um, I to jest tak, że um, fakt, to, że na przykład mówię, że sram hajsem czy coś tam, ja, ja nie jestem najbogatszym człowiekiem na świecie, nie jestem najbogatszym polskim człowiekiem w Polsce, ani nie jestem najbogatszym człowiekiem w Warszawie. Powiedzmy, że zarabiam dużo ponad średnią krajową, ale to jeszcze, um, to jeszcze daleko jest od zarabiania, od bycia najbogatszym człowiekiem w Warszawie, ale ja... To są, to są, to są trochę żarty, bo ja na przykład nie powiedziałbym, nie powiedziałbym nikomu w twarz, ale z ciebie biedak, spierdalaj, bo mam hajs. Jak mówię takie rzeczy na TikToku, to to jest dla beki. Um, ale myślę, myślę, że każdy jest kowalem, ale jeżeli mam być szczery i może to nie będzie popularna opinia, to uważam, że każdy jest kowalem swojego losu i jeżeli nie ma hajsu, to jest to związane z inteligencją i pracowitością tej osoby. I może to się wydać chamskie, ale dużo osób nie wie, że ja pochodzę od bied- z biednej rodziny i mo- moi rodzice na przykład, nie wiem, brali paczki od Caritasu i ja wcześniej, wcześ, wcześniej zdałem sobie sprawę z tego, że muszę, że muszę naprawdę zapierdalać, żeby, żeby wybić się z tej klasy niskiej, żeby, żeby, żeby być lepiej zarabiającym człowiekiem, więc może, może no, no.
I to, i to myślę, że może być jakieś, jakieś przesłanie. Mówię to dlatego, że musimy kończyć, bo nam czas nas goni strasznie. Tematów jak zawsze jest oczywiście więcej, ale no...
Musimy, musimy zrobić część drugą, bo widzę, że te tematy nie...
Znaczy na pewno zrobimy, bo y, ja bym chciał, bo ja bym chciała pogadać jeszcze, co najważniejsze u Ralfa, zapraszamy go na TikTok, oczywiście do obserwacji TikToka na Instagramie, o tym właśnie, jakie robi piękne tatuaże i o jego...
Możemy wrócić oczywiście, jak najbardziej. To jest temat oczywiście też,
No bo ja obiecuję, że to...
No właśnie, nie pogadaliśmy o mojej profesji.
ale dzisiaj musimy już, jest, ja jestem,
Ja, ja wiem, że Ralf zaprosił mnie do swojego programu na YouTube, więc na pewno tam dokończymy to i na pewno on
No,
ja, ja mam to, ja mam tą niewdzięczną rolę, że ja
mnie wymęczy wtedy.
ja, słuchaj, kochana, wiesz co, ty masz, ty możesz mieć mi dużo rzeczy do zarzucenia, ale wiem, że ty zrobiłaś też dużo głupich rzeczy w
muszę,
A to ja wiem o tym, ja się nie wstydzę.
życiu.
słuchajcie, bo moja niewdzięczna rola polega na tym, że muszę pilnować czasu, więc przepraszam was za to.
Ja słyszałem takie plotki o tobie, kochana, że
Jebać, co mówią o mnie, na razie ty ja ciebie wysłucham, a nie ty mnie. <laughs>
Ralf, dzięki wielkie za dzisiejszą rozmowę. Życzymy oczywiście udanego wieczoru i, i wrócimy do tego jeszcze na pewno kiedyś.
Jak będę siedziała u ciebie, jak będę u ciebie siedziała w studiu, to mnie zadawaj pytania.
Charlotte, musimy lecieć.
<laughs> Pa, Ralf.
Trzymaj się, Ralf, do zobaczenia, dzięki.
no, potem ja cię zmasakruję. Życzę wszystkiego dobrego i kochajmy się, to jest najważniejsze.
Do zobaczenia,
Do usłyszenia, pa.
Trzymajcie się.
pa. Dzięki, Ralf.
Pa.